W czwartek odkryłam miejską bibliotekę. Stoły zastawione komputerami, półki zawalone książkami i nikogo, kto mógłby mi zawracać głowę. Jak to możliwe, że ta oaza pozostawała tak długo dobrze ukrywanym przede mną sekretem? Biblioteka stała się moim rajem. D. Schulman, Gorączka. Witaj w trzynastym odcinku podcastu Przeczytane. Nazywam się Izabela Redelbach i opowiadam w nim o książkach, komiksach, a także poruszam inne tematy okołoczytelnicze. I ten odcinek chciałabym zacząć od tego, że jak być może zauważyliście, w ubiegłym tygodniu tak mi się życie ułożyło, że odcinka nie było. I chociaż założyłam sobie i taką też informację wszędzie przekazywałam, że te odcinki będą się pojawiały no minimum co dwa tygodnie, to jednak się starałam, żeby to było co tydzień, bo jednak taki rytm i pracy i mam wrażenie, że słuchania jest lepszy. No ale takie sytuacje właśnie też będą się zdarzać. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Właśnie na takie okoliczności dla własnego spokoju założyłam sobie te dwa tygodnie. No ale już z Wami jestem i możemy przejść do tematu odcinka. I nie wiem jak u Was, ale w Bydgoszczy, gdzie mieszkam, od wczoraj, czyli od wtorku siedemnastego sierpnia, z dnia na dzień temperatura spadła poniżej dwudziestu stopni. W poniedziałek było jeszcze dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć stopni, a teraz już mamy poniżej dwudziestu, aktualnie pokazuje mi szesnaście, są chmury, nie ma za bardzo słońca, do tego jest mocny wiatr. I tak nagle właśnie z dnia na dzień zrobiło się jesiennie. I to od razu wprawia mnie w taki bardziej nostalgiczny nastrój, zwłaszcza że wiatr naprawdę daje popalić, więc nawet siedząc z zamkniętymi oknami czasami słyszę to wycie. Też dzisiaj po prostu zmarzłam na rannym spacerze z psem i po powrocie musiałam sobie zrobić ciepłej herbaty i <laughs> zawinąć się w koc. A musicie wiedzieć, że jeśli ja piję herbatę, to znaczy, że musi być naprawdę zimno. No i właśnie to mnie skłoniło do nagrania takiego luźniejszego odcinka na temat, jak już pewnie wiecie, najlepszych miejsc do czytania. Tak fizycznie bym powiedziała. Czyli po prostu y, chciałam pomówić o tym, gdzie najlepiej czytać. I powiem Wam, że kiedy szukałam cytatu do tego odcinka, jakiegoś fajnego, którym mogłabym rozpocząć, no to przekopałam sporo cytatów e, związanych właśnie z czytaniem, związanych z książkami i widzę tam w nich sporą romantyzację książek i w ogóle czytania jako takiego, chociaż to jest temat na inny odcinek, ale o ile dużo właśnie było mowy o tym, jak wspaniałą czynnością jest czytanie, jak otwiera nam wiele możliwości i o tym, jak książka może być traktowana i że jest przyjacielem, taką bramą do innych światów i tak dalej, i tak dalej, to niewiele znalazłam cytatów stricte związanych z miejscem. A jeśli już, to była to taka konwencja, że kominek, koc, przytulne wnętrza, ciepła herbata, ciepłe kakao, ewentualnie picie przy kawie, takie klimaty. I muszę powiedzieć, że ja uwielbiam takie czytanie. No, zgodzicie się, myślę, ze mną, że kiedy już właśnie nadchodzi jesień, potem zima i te dni są krótkie i nie ma zbyt wielu aktywności, które można ro- robić na zewnątrz, a nawet jeśli są, to nie ma ochoty na to, żeby wychodzić, no to nie ma nic lepszego niż po prostu położyć się w łóżku czy na kanapie, zagrzebać się kocem, zrobić sobie herbatę w ulubionym kubku i po prostu oddać się czytaniu. No to jest po prostu wspaniały klimat, no ale mimo wszystko to jednak nie jest jedyny sposób, mimo że pewnie dosyć częsty. I tak chciałam po prostu o tym porozmawiać, bo nie wiem, jak, jakie wy macie skojarzenia, kiedy pomyślicie o jakimś takim ładnym, klimatycznym czytaniu, oprócz już tego, co wymieniłam powyżej. Bo moje takie pierwsze skojarzenia, które mi się nasuwają, to czytanie w plenerze, właśnie kiedy jest zielono, kiedy jest ładna pogoda, kiedy jest ciepło, w parku, na kocu lub na ławeczce, albo też również w plenerze na plaży, kiedy otacza nas szum morza i leżymy na piasku, grzejąc się i przy okazji czytając, albo ewentualnie na leżaku, na przykład pod palmami. Może ten leżak jest na plaży, a może też przy basenie.
No i jeszcze kolejnym obrazkiem, jaki mi się nasuwa, to czytanie w kawiarni na takiej randce samej ze sobą, kiedy można sobie zamówić ulubiony napój, coś dobrego albo i nie, i po prostu poczytać trochę właśnie w samotności, tak się oddać tej czynności, kiedy nie ma za wiele rzeczy, które mogą nas rozpraszać. No i tak się zaczęłam zastanawiać nad tym, czy takie, powiedzmy, ładne, romantyczne skojarzenia mają w ogóle pokrycie w rzeczywistości, to znaczy, czy to są rzeczywiście tak fajne warunki do czytania, czy tylko coś, co fajnie wychodzi na zdjęciach, na filmiku i czym można się fajnie pochwalić, ale jednak kiedy próbujemy już zacząć czytać, to można sobie zdać sprawę z tego, że no to nie jest zbyt praktyczne i coś tu przeszkadza i za chwilę się tą książkę odkłada. I tak pomyślałam sobie, że jeśli chodzi o czytanie właśnie w parku, na kocu lub na ławeczce, to no niewątpliwą zaletą tego jest właśnie to, że jest się na powietrzu, że jest może jakiś wiaterek przyjemny, takie może odgłosy przyrody też, jakieś ptaki czy coś, ale też z drugiej strony ten wiatr, jeśli jest za silny, no to gdzieś tam może poruszać stronami książki zbyt mocno i może to przeszkadzać, może, może być tak, że będzie trzeba ją mocno trzymać. Jeżeli jest mocne słońce, no to też trzeba się chować w cień, bo kontrast może być duży, może być po prostu to nieprzyjemne. No i też przede wszystkim ja osobiście na przykład nie mam w okolicy takiego parku, który nie byłby jednocześnie nie bardzo duży i otoczony miastem, więc raczej oprócz takich dźwięków przyjemnych związanych z przyrodą, no to słychać też ten szum miasta, samochody, tramwaje przejeżdżające, więc akurat w moim przypadku takiej ciszy w parku nie zaznam, chyba że wybiorę się już gdzieś dalej oczywiście, bo jest taka możliwość. No i też przede wszystkim to, na co nie ma się wpływu w tej sytuacji, no to są inni ludzie, też nieraz zwierzęta tychże ludzi. No i może być tak, że gdzieś w pobliżu bawią się dzieci, krzyczą, że gdzieś biega jakiś pies, może nas zaczepić, jeżeli właściciel nie zwraca na niego dużej uwagi. I jakby nie zrozumcie mnie źle, to jest zupełnie naturalne i właśnie od tego są te miejsca, żeby wszyscy mogli z nich korzystać, i dzieci, i zwierzęta, i kto tylko ma ochotę, ale to może gdzieś tam wybić z czytania. Ja na przykład, jeżeli dużo się wokół mnie dzieje, jest dużo hałasów, to jest mi się trudniej skupić. Podejrzewam, że są osoby, które właśnie lubią mieć hałas, lubią jak coś gra w tle, włączają sobie na przykład radio i telewizor, jak są same w domu, właśnie bo nie lubią ciszy, więc dla takich osób to może być wyjście idealne.
Ale dla mnie to gdzieś tam może być problem i rzeczywiście czasami czytałam sobie w parku, bo zdarzało mi się i było wszystko fajnie, a z drugiej strony niestety czasami gdzieś tam te wszystkie dźwięki były zbyt wybijające i nie mogłam się po prostu skupić na książce. Jeśli chodzi o czytanie na plaży, to często właśnie spotykałam się z problemem, o którym już mówiłam, tak naprawdę też, czyli wiatrem, bo na plaży potrafi być wiatr, zwłaszcza nad naszym polskim morzem. Oczywiście ten problem jest eliminowany, jeżeli korzysta się z czytnika, bo tam żadne strony się przewracać nie będą, ale jeżeli ma się papierową książkę, no to już sytuacja wygląda trochę gorzej. No i kolejną rzeczą na plaży jest piasek, który dostaje się wszędzie, dostaje się też do książki i czasami potrafi to irytować, zwłaszcza jeżeli było się mokrym i ten piasek robi taką na ciele panierkę i nie chcemy za bardzo, żeby to się dostawało do książek, więc można się trochę nafrustrować. No i też ten sam problem co wcześniej, czyli inni ludzie wokół. Jeżeli plażujemy w szczycie sezonu, w weekend, no to mamy gwarantowane pewnie na większości plaż no hałas, wiadomo, bawiące się dzieci, ludzi rozmawiających, puszczających muzykę. No i też przebiegających obok, może rozsypujących ten piasek, czy klapiących wodą gdzieś tam lekko. Więc to może gdzieś tam irytować, chociaż oczywiście mm, można też plażować w nie taką super pogodę, albo znaleźć sobie jakieś miejsce bardziej odludne, gdzie będzie głównie szum morza. No to takie plażowanie z czytnikiem to jest jedno z moich chyba ulubionych właśnie klimatów. Jeśli chodzi o czytanie książek właśnie na leżaku, na przykład przy basenie, to dla mnie to jest zawsze takie życie na krawędzi, bym powiedziała. Ja rzeczywiście byłam chyba dwa lata temu na wakacjach w Turcji i tam było strasznie gorąco, więc <laughs> głównie spędzaliśmy czas na basenie. I tam rzeczywiście przeczytałam chyba ze dwie książki wtedy, ale jednak wybierałam miejsce dalej od basenu i bardzo się właśnie martwiłam kwestią zachlapania książek, zwłaszcza że to były książki z biblioteki. Finalnie nic się nie stało, ale zawsze jest to dla mnie gdzieś tam <laughs> takie stresujące lekko. No jak chodzi o czytnik, to tak samo, no bo wodoodporny czy nie, no to jednak obawiałabym się, gdyby wpadł do wody, więc no plażowanie przy basenie um, jest fajne i jest przyjemny chłodek, ale um, trzeba sobie znaleźć dobre miejsce. No i też znowu wracamy do kwestii ludzi, którzy mogą być wokół. Więc to jest taki duży czynnik dla mnie, który często stanowi problem, chociaż generalnie jeśli książka jest wciągająca, to zazwyczaj można się wyłączyć i nie zwracać aż na to takiej uwagi.
Jeśli chodzi o czytanie w kawiarni, na takiej własnej randce, albo też na przykład w oczekiwaniu na kogoś, kto się spóźnia, czy kiedy musimy po prostu przeczekać, bo na przykład um, przesiadamy się z pociągu na pociąg i po prostu chcemy um, usiąść sobie, napić się czegoś, poczytać. Powiem szczerze, że to jest coś, co zawsze chcę zrobić i bardzo rzadko mi się to zdarza. Głównie właśnie gdzieś tam w podróży przy przesiadaniu się bardziej. Na takiej typowej, żeby tak świadomie wyjść właśnie po to, żeby pobyć ze sobą i żeby poczytać, to zdarzyło mi się może dwa razy. I właśnie ostatnio byłam w bardzo fajnej kawiarni, która otworzyła się niedaleko mnie i strasznie się cieszę, że, że się otworzyła, bo nie było takiego miejsca gdzieś w takim bardzo bliskim moim sąsiedztwie. I stwierdziłam, że skoro już się otworzyła, no to muszę tam pójść. I właśnie wzięłam ze sobą czytnik i było naprawdę super. Była taka delikatna, nienachalna muzyka, było spokojnie, była pyszna lemoniada i potem też zjadłam bardzo dobrego tosta, <laughs> więc było świetnie. No ale niestety w pewnym momencie mm, przyszła do tej kawiarni taka większa grupa osób, a tam chyba czworo dorosłych, jeszcze dziecko z nimi. No i ci dorośli niestety dość głośno rozmawiali, śmiali się i tak dalej. Oczywiście zupełnie rzecz normalna, ale to już mnie wybiło i no nie byłam w stanie już gdzieś tam dalej w spokoju czytać, zwłaszcza że to pomieszczenie nie było bardzo duże, więc oni byli niestety dość blisko mnie mimowolnie. Więc znowu wracamy tutaj do takiego tematu innych osób wokół i powiem Wam, że jestem może taka trochę emerycka i taka trochę jak stara baba, która się wszystkiego czepia, ale jakoś ostatnimi czasy jestem bardzo wyczulona na takie głośne zachowania w takiej przestrzeni wspólnej i no staram się sama tego nie robić, bo właśnie no bardzo mi to przeszkadza. Oczywiście nic nie robię z tym, nie mówię, nie zwracam uwagi raczej w większości sytuacji, bo wiem, że każdy ma też prawo z tej przestrzeni korzystać i też po to jest wyjście do kawiarni, żeby sobie rozmawiać i miło spędzać czas, ale są to gdzieś tam dla mnie właśnie spore wady. No i trochę się rozgadałam o tym, no ale w sumie to się wszystko do tego sprowadza. To jest taka przestrzeń, kiedy wychodzimy gdzieś na zewnątrz, poza nasze mieszkanie, nad którą już nie mamy takiej kontroli właśnie i nie mamy do końca wpływu na to, czy będzie głośno, czy cicho, czy coś tam się będzie działo, czy będzie raczej spokojnie. I jeszcze chciałam z takich właśnie ładnych skojarzeń, które teraz jeszcze na koniec przyszło mi do głowy, to czytanie na szerokim parapecie przy oknie. Nie wiem, czy kojarzycie takie obrazki, ale często, czy nawet właśnie w książkach, filmach, czy po prostu na zdjęciach na Pinterestie czy Instagramie jest taki duży, szeroki parapet, często drewniany, często z jakimiś poduszkami, taka trochę taki wykusz, można powiedzieć, na którym właśnie można sobie usiąść i czytać i to jest takie fajne i ja zawsze też chciałam mieć taki parapet, nawet Kiedy mogłam, to na przykład u mojej babci, która miała dom, siadałam właśnie na takim parapecie i rozmawiałam przez telefon albo właśnie czytałam. I to też jest taka romantyczna wizja, ale powiem Wam, że taki research i też własne doświadczenia wskazują na to, że to nie jest aż tak fajne i tak ciekawe, jak można by się wydawać, dlatego że przede wszystkim od okna często jednak czuć chłód, co jest no, w tym okresie jesienno-zimowym pewnie jakąś przeszkodą. No i właśnie w okresie jesienno-zimowym szybko się robi ciemno, więc trzeba mieć też dobre w tej okolicy naświetlenie, ale przede wszystkim taki drewniany, marmurowy czy plastikowy parapet jest dosyć niewygodny, wcale nie jest się w stanie jakoś długo tam utrzymać, więc wszystkim, którzy o tym marzą i martwią się, że nie mają takiej możliwości, to uspokajam, że to też jest raczej taka romantyczna wizja. O, oczywiście może to być fajne, ale powiem Wam, że chyba lepszy jest fajny, wygodny fotel czy kanapa, tak w przytulny sposób zaaranżowane do takich wizji. Tak mi się przynajmniej wydaje. To, co uważam za karkołomne, to czytanie w wannie lub na materacu na wodzie, co ponoć niektórzy ludzie robią. Ja jakoś, tak jak mówiłam, zawsze mnie niepokoiła bliskość wody, więc no mimo że mój czytnik teoretycznie jest wodoodporny, nigdy z nim w wannie nie czytałam, mimo że lubię siedzieć w wannie i się w wannie wylegiwać i bardzo chciałam w mieszkaniu mieć wannę. Tak samo no nie wyobrażam sobie brać do wody papierowych książek. Ja wiem, że to są tylko przedmioty i nic im się aż takiego strasznego nie stanie. Można też zawsze kupić nową książkę, ale jakoś mnie to przeraża, ale ponoć niektórzy lubią i chwalą sobie. Jest to dla nich relaks. Chciałam się też podzielić takim moim chyba dotychczasowym najgłębszym czytelniczym doświadczeniem, jeśli mogę tak powiedzieć. A było to czytanie w bibliotece, akurat w bibliotece U K W, czyli Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy, bo ten budynek jest bardzo duży, to jest nowa wybudowana biblioteka, która ma kilka pięter i tam, gdzie jest czytelnia, jest taka ogromna przestrzeń z regałami i oprócz tego, że są tam biurka i są tam właśnie komputery i też są nawet takie wydzielone, zamykane przestrzenie na wspólną naukę, czy na przykład pracę, pisanie pracy magisterskiej albo tam innej, to są tam też kanapy i przede wszystkim takie fajne pufy do czytania rozrzucone po całej czytelni, gdzie można sobie po prostu usiąść i czytać. I kiedyś właśnie potrzebowałam skorzystać z książki, której nie było nigdzie, tylko właśnie w tej bibliotece U K W, a jako że ja nie byłam studentką tej biblioteki, to nie mogłam po prostu wypożyczyć książki, mogłam tylko pójść do czytelni i na miejscu z niej skorzystać, więc poszłam i od razu stwierdziłam, że po prostu całość, znaczy nie całą książkę, ale ten fragment, który był mi potrzebny, przeczytam.
I powiem Wam, że wzięłam wtedy tą książkę. Tam jeszcze dodam, że część tej ścian tej biblioteki jest taka przeszklona z takim widokiem. I właśnie usiadłam w pobliżu tej przeszklonej ściany na pufie, która była super wygodna i tak się super w niej można było zapaść. I po prostu czytałam. I to trwało, no nie pamiętam, pewnie około czterdzieści minut, może do godziny. I tam była taka cisza i taki klimat i po prostu tak w stu procentach mogłam się skupić na tej książce. Nie wzięłam też wtedy ze sobą telefonu, już nie pamiętam, czy nie można było, czy po prostu zostawiłam wszystko w szafce, ale po prostu to było niesamowite i od tamtej pory obiecuję sobie, że chcę to powtórzyć i że tam jeszcze pójdę. I dotąd udało mi się to tylko raz, kiedy pracowałam właśnie nad moją pracą magisterską. No też ym, pandemia jakby to uniemożliwiła, bo biblioteka była zamknięta, potem otwarta tylko dla studentów, ale mam nadzieję, że uda mi się jeszcze tam wrócić. I właśnie to, co chciałam powiedzieć, to to, że biblioteka właśnie przy takim myśleniu o miejscu do czytania jest często takim, nie, taką niedocenioną opcją. Tak mi się wydaje. Mało kto tak myśli, że pójdzie czytać w bibliotece. No i ja wiem, że nie wszystkie biblioteki w ogóle to umożliwiają, ale mam wrażenie, że jest jednak coraz więcej takich miejsc, bo też na przykład u nas w Bydgoszczy poszczególne filie Biblioteki Miejskiej przechodzą teraz remonty i na przykład najbliższa mnie biblioteka niedawno taki remont przeszła i z tego, co widziałam, to właśnie teraz oprócz tylko półek i stanowisk komputerowych znajdują się tam też jakieś kanapy, jakieś takie miejsca, gdzie można przyjść i poczytać. I myślę, że to jest mega fajna rzecz właśnie, żeby być, no w sumie w miejscu trochę też do tego przeznaczonym i takim, które jest właśnie spokojne i takim, do którego nikt nie wejdzie po to, żeby głośno rozmawiać, więc polecam wypróbować tę opcję, jeśli macie taką możliwość oczywiście. No i już tak naprawdę na koniec chciałam powiedzieć, że no nie oszukujmy się, ja wiem o tym, że większość czytania, jakiego pewnie doświadczamy, to czytanie w autobusie, w pociągu, w samochodzie, w kolejce do lekarza, w trakcie jakiegoś nudnego wykładu, czy kiedy po prostu się przysiada na kanapie na kilka minut, kiedy czekamy, aż się nam obiad zagrzeje, czy w łóżku na chwilę przed pójściem spać. I takie są realia, myślę, wielu osób. Raczej mało kto ma taką możliwość, żeby rzeczywiście powiedzieć sobie tak, teraz pójdę tu i tu, albo usiądę w domu na kanapie pod kocykiem z herbatą i będę czytać. Myślę, że to jest taki luksus, na który nie możemy sobie aż tak często pozwolić, jakbyśmy chcieli. I nie ma co stwierdzać, że skoro tak nie możemy czytać, to nie będziemy w ogóle czytać. Myślę, że nic w tym złego, żeby tak sobie książki podczytywać w wolnej chwili.
Ale też według mnie warto właśnie dać sobie od czasu do czasu taką przestrzeń na dłuższe czytanie w jakichś takich przyjemnych, nawet wyidealizowanych dla siebie warunkach, w takim miejscu, w jakim zawsze myśleliśmy, żebyśmy chcieli. I myślę, że warto właśnie czasami zabierać książkę na wycieczkę w nowe miejsca, może na świeże powietrze i że to jest coś, co też jest taką jakąś celebracją, jeżeli rzeczywiście czytać lubimy i takim daniem sobie właśnie czasu, przestrzeni tylko dla siebie i dla książki. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że przypadł Ci on do gustu. Bardzo jestem ciekawa, jakie są Wasze doświadczenia, jak chodzi o miejsca do czytania. Będzie mi bardzo miło, jeżeli się tym podzielicie w komentarzu, czy to na YouTube, czy to na naszej grupie. Zapraszam serdecznie, bo no ciekawa jestem, jakie są jeszcze takie miejsca, o których być może nie pomyślałam w tym odcinku. No i na koniec oczywiście proszę Cię o włączenie subskrypcji mojego podcastu w aplikacji, w której mnie słuchasz. A jeżeli już to zrobiłeś, to zapraszam Cię również na moją grupę na Facebooku Klub Czytelnika Przeczytane oraz na mój profil na Instagramie. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Dziękuję i do usłyszenia niebawem. Pa!